Pracuję na Wydziale Prawa i Ekonomii, zajmuję się prawem własności intelektualnej, prawem handlowym i szeroko rozumianym prawem cywilnym. Moją pasją jest żeglarstwo i to zarówno żeglarstwo takie śródlądowe na słodkich wodach, jak też żeglarstwo morskie i oceaniczne. W pobliżu wody mieszkałem od zawsze. Zaczynało się od kajaków, rowerów wodnych, potem windsurfing i muszę powiedzieć, że jeżeli trzyma się ten żagiel w rękach, w pewnym momencie zacząłem myśleć, że no może żaglówka, może coś większego. No i skończyło się właśnie na sporych czasem żaglowcach, takich jak Pogoria. Mam przyjemność czasem z córką pływać po Mazurach. Jest taka akcja Tata na Mazury, gdzie już od lat pływamy tatusiowie i ich dzieci, cała flotylla. Jest to ciekawa impreza, już wielokrotnie tam uczestniczyliśmy. I chodzi o pływanie, chodzi o wspólną zabawę na wodzie, chodzi o też o naukę. Żeglarstwo, muszę powiedzieć, ma to do siebie, że daje możliwość rozwoju wszechstronnego. To, to nie jest tylko sport, to jest pewnego rodzaju kultura, sposób na życie. To jest takie powiedzenie, że spokojne morze nie wychowa dobrego żeglarza i czasem zdarza się, że pogoda się psuje i trzeba reagować na te zmiany. Czasem no, uciec gdzieś do portu, no to walczy się po prostu. Przeżycie wspólnie z przyjaciółmi takich trudnych momentów na morzu, muszę powiedzieć, że, że to są przyjaźnie potem niejednokrotnie na lata i to jest wspaniałe. Jeżeli chodzi o, o żeglarstwo morskie, wychowałem się na Bałtyku. Potrafi być, bym powiedział, wredny <laughs> i dać w kość, natomiast jest to dobra szkoła. Miałem przyjemność popływać na oceanie. W tym roku to była piękna trasa z La Coruny do Lizbony, do Cascais. Niesamowite widoki, wspaniałe porty, miasta. Lubię też być na żaglowcach takich dużych, na takich jachtach z duszą. I tutaj wymieniłem już Pogorię, na której spędziłem raz, miałem przyjemność być na Wigilii też i Sylwestrze. Był długi rejs, gdzie razem z załogą właśnie spędzaliśmy ten czas. Też na zlocie żaglowców i to jest piękne przeżycie, kiedy można poznać załogi innych jachtów z całego świata. Wymienię też Bryzę H, której właścicielem jest pan mecenas Heisler. Piękny, stary, poczciwy jacht, który właśnie ma duszę. Jest to niesamowita możliwość rozwoju swoich kompetencji, a z drugiej strony daje zaangażowanie i Odskocznie od codziennej pracy i niesamowite też kwestia, jeżeli chodzi o kompetencje, cały czas poznawanie, prowadzenie nawigacji, różne instalacje jachtowe. Wymaga wiedzy i współdziałania. Przede wszystkim też to jest szansa na poznawanie nowych, ciekawych ludzi. Ja przyznam, że mam swoich mentorów, wspaniałych kapitanów, kapitana Jacka Olińskiego.